W meczu czwartej kolejki Lotto Ekstraklasy piłkarze Bruk-Bet Termaliki Nieciecza pokonali na własnym stadionie mistrza Polski Legię Warszawa jeden do zera. Bramkę na wagę trzech punktów gospodarze zdobyli w pięćdziesiątej czwartej minucie. Po akcji Vlastimira Jovanowicza w zamieszaniu podbramkowym do siatki piłkę skierował Łukasz Piątek.
Spodziewaliśmy, że tak to będzie wyglądało, że to my będziemy dłużej przy piłce. Termalica będzie starała się wyprowadzać szybkie ataki. Dwa, trzy razy byliśmy pod bramką przeciwnika i to, co powiedziałem, zabrakło tego w decydującym mo- momencie oddania strzału po akcji Krzyśka Mączyńskiego czy też Sebastiana Szymańskiego. Druga część meczu, a w przerwie o tym sobie powiedzieliśmy, że trzeba strzelać, zaczęła się od dobrego może ośmiu, siedmiu, dziesięciu minut Legii, gdzie zepchnęliśmy Termalikę do defensywy. Oddany strzał Kuby Czerwińskiego w poprzeczkę i potem prosty gol, który straciliśmy, który nie miał prawa się przydarzyć, mając piłkę w rękach. Out. Zagrywamy do siebie w sposób niedopuszczalny, tracimy gola.
No cóż, ten sezon dla nas się nie rozpoczął od jakiejś euforii, bo przegraliśmy dwa spotkania. Później udało się szczęśliwie zremisować z Zagłębiem, więc na pewno to spotkanie było ze wszechmiar o dużym takim obciążeniu mentalnym dla moich piłkarzy. Po pierwsze przyjeżdża mistrz Polski, a po drugie my jeszcze nie wygraliśmy. Ale dzisiaj myślę, że wszyscy, i piłkarze, którzy byli w osiemnastce i byli na boisku, i cały sztab, cały klub dołożył wszelkich starań, żebyśmy ten mecz wygrali. Stworzyliśmy wielką rodzinę na boisku i to jestem szczęśliwy z tego powodu. Wielu piłkarzy mm, zostawiło naprawdę wiele zdrowia po to, żeby ten mecz zakończył się dobrym wynikiem. Bardzo mnie cieszy to, że stwarzaliśmy w końcu sytuację. Udało się jedną wykorzystać. Przy odrobinie szczęścia i dobrych umiejętnościach wybroniliśmy się. Dlatego te trzy punkty zostają w Niecieczy. Ale jest to jeszcze początek ligi. Wiemy, jak wiele jest przed nami.
W następnej kolejce piłkarze Bruk-Bet Termaliki piętnastego sierpnia o godzinie piętnastej trzydzieści zmierzą się ze Śląskiem we Wrocławiu.